Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, kto z nas nie słyszał o świętej Faustynie Kowalskiej? Kto z nas nie słyszał bądź też nie modlił się koronką do Bożego Miłosierdzia? Albo kto z nas nie zna obrazu Jezusa Miłosiernego? Są to przejawy tego kultu Bożego Miłosierdzia. Pamiętam, kiedy byłem za granicą i spotykałem różnych ludzi z innych, z innych krajów i mówiłem, że jestem z Polski, to często pojawiały się takie skojarzenia. Aha, jesteś Polakiem? Święty Jan Paweł drugi, święta Faustyna. Jezu, ufam Tobie obraz. Koronka do Bożego Miłosierdzia. Nie tylko nam jest bliski ten kult Bożego Miłosierdzia, ale jak to widać na tym przykładzie, rozniósł się on już na cały świat. Rzeczywiście ta iskra zapalająca miłość do Pana Boga już znana jest, już można powiedzieć, czyni swoje na całym świecie. Święty Jan Paweł drugi na początku trzeciego tysiąclecia, dokładnie trzydziestego kwietnia dwutysięcznego roku, wtedy kiedy kanonizował świętą Faustynę Kowalską, powiedział, że w trzecim tysiącleciu, które będzie naznaczone wielkimi sukcesami ludzkości, ale też i wydarzeniami bolesnymi, trudnymi, Bóg chce wydobyć i podkreślić prawdę o swoim miłosierdziu. Święty Jan Paweł drugi powiedział tak. Światło Bożego Miłosierdzia, które Bóg zechciał niejako powierzyć światu na nowo przez charyzmat siostry Faustyny, będzie rozjaśniało ludzkie drogi w trzecim tysiącleciu. Chcemy sobie powiedzieć o tej prawdzie Bożego Miłosierdzia najpierw w kontekście biblijnym. Co mówi Pismo Święte o Bożym Miłosierdziu? W Starym Testamencie mamy takie dwa, chociaż ich więcej z tych pojęć odnoszących się do miłosierdzia Bożego, dwa, które przybliżają nam miłosierdzie Boże Star- Starego Testamentu, ujmowane w Starym Testamencie. Po pierwsze słowo hebrajskie hesed, czyli łaskawość Pana Boga w kontekście niewierności ludzi, niewierności Bożemu Przymierzu. Bóg jest wierny pomimo. Ta cecha, ten hesed, miłosierdzie Pana Boga, bardziej wiąże się z męskimi cechami. Miłosierdzie od po męsku, byśmy tak powiedzieli. Ale mamy też i rachamim, określenie pochodzące od, hebra- od hebrajskiego raham, e, które oznacza łono Rechem, przepraszam, który oznacza łono matczyne, czyli miłosierdzie jako przejaw czułości matki, bliskości, więzi. O tym mówi nam chociażby na tych przykładach objawienie Starego Testamentu, gdy chodzi o pojęcie miłosierdzia Bożego. Szczytem objawienia Bożego miłosierdzia jest Jezus Chrystus w Jego dziele zbawczym. Wtedy, kiedy umierał na krzyżu, podjął mękę, śmierć, w ten sposób przeszedł do swojej chwały. Można powiedzieć, ten krzyż Pana Jezusa, krzyż paschalny, jest znakiem Bożego miłosierdzia. A żeby go zrozumieć, to trzeba wiedzieć o tym, że on się łączy z Bożą sprawiedliwością. To jest prawda o miłosierdziu Bożym, że ono zawsze się łączy z Bożą sprawiedliwością. Sprawiedliwość i miłosierdzie. Sprawiedliwość, ponieważ Jezus umiera na krzyżu za nasze grzechy. Zapłatą za grzech jest śmierć. I co? Mamy wszyscy umrzeć, być potępieni? Nie. Miłosierdzie Pana Boga w Jezusie Chrystusie ratuje nas. Jezus wziął na siebie tą zapłatę i chce, aby człowiek się zwrócił do Niego, żeby przyjąć Boże miłosierdzie. To nie, nie ma tutaj sprzeczności pomiędzy miłosierdziem Pana Boga, a tym wymiarem, który też jest obecny w Piśmie Świętym, kary Bożej. Bóg nie chce karać ludzi, ale poprzez tą karę dopuszcza konsekwencje błędów człowieka, konsekwencje jego grzechów, po to, żeby ostatecznie na nowo zwrócił się człowiek do Pana Boga i przyjął Jego miłosierdzie. <clears throat> Miłosierdzie Pana Boga. Teraz y, przejdziemy właśnie do omówienia tego miłosierdzia w kontekście objawień siostry Faustyny. Prosta dziewczyna, która urodziła się dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset piątego roku w Głogowie. Była trzecim dzieckiem spośród dziesięciorga e, rodzeństwa. W wieku dziewięciu lat przystąpiła do pierwszej Komunii Świętej. Było to wydarzenie, które rozpoczęło wielką radość duchową jej serca. Była tak szczęśliwa, że wtedy, kiedy inne dzieci się cieszyły z powodu prezentów, z powodu ładnych sukienek, to ona mówiła: ja, moją radością jest Jezus, który przyszedł do mojego serca. I wtedy, kiedy inne dzieci się bawiły, to ona mówiła tak: ja idę teraz pochodzić z Jezusem w moim sercu.
Święta Faustyna w wieku dwudziestu lat wstąpiła do zgromadzenia Matki Bożej Miłosierdzia i tam spędziła trzynaście lat. Oczywiście w różnych klasztorach, w różnych miejscach. W Warszawie, w Krakowie, w Wilnie chociażby. Jak, jaka była charakterystyka Faustyny? Była szczera, miła, inteligentna, o głębokim spojrzeniu, przewidująca, o dużej wrażliwości, muzykalna. Lubiła słuchać muzyki, lubiła śpiewać, chociaż niekoniecznie ten słuch muzyczny jakoś e, przy, przejawiała. Posiadała też różne nadzwyczajne łaski duchowe, takie jak objawienia, ekstazy, dar bilokacji, ukrytych stygmatów, e, czytania w ludzkich duszach, e, mistycznych zaręczyn z Panem Bogiem czy zaślubin. Zmarła piątego października tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Można powiedzieć, że z takiego ludzkiego punktu widzenia była taką zwyczajną, szarą siostrą, wykonująca najbardziej zwykłe posługi w klasztorze, jak mycie podłogi, sprzątanie, jak wypiekanie chleba, czy zajmowanie się ogrodem, ale jednocześnie w tym jej życiu kryła się ogromna duchowość, heroiczna miłość do Pana Boga i do drugiego człowieka. To wynika z jej dzienniczka chociażby. Proces informacyjny, który miał zainaugurować to badanie, czy ona jest świętą, rozpoczął się dwudziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku z woli kardynała Karola Wojtyły. Beatyfikacja miała miejsce osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku, a kanonizacja trzydziestego kwietnia dwutysięcznego roku. Obu tym uroczystościom przewodził wybrany na papieża kardynał Karol Wojtyła, czyli święty Jan Paweł drugi. Pan Jezus powiedział o siostrze Faustynie, że to jest sekretarka Jego miłosierdzia. Dał jej taką misję, żeby opowiadać o miłosierdziu Pana Boga, a jednocześnie, żeby wypraszała to miłosierdzie Boże dla całego świata. Kult Bożego Miłosierdzia, który wynika z objawień siostry Faustyny. Pan Jezus chciał, właściwie tak powiedział, i to zostało zapisane w dzienniczku. Pragnę, aby poznał świat cały miłosierdzie moje. Niepojętych łask pragnę udzielać duszom, które ufają mojemu miłosierdziu.
Można powiedzieć o takich dwóch głównych postawach, do których Bóg wzywa poprzez to objawienie swojego miłosierdzia. Po pierwsze, postawa ufności wobec Chrystusa. Te słowa, które stają się modlitwą naszą. Jezu, ufam Tobie. To są słowa, które wypowiedział Pan Jezus, abyśmy się nimi zwracali ku Bogu, prosząc o miłosierdzie Pana Boga. Tymi słowami możemy się modlić szczególnie w chwilach trudnych. Ale również te słowa, one można powiedzieć, obejmują całe wnętrze człowieka, całe nasze życie, związane z naszą przeszłością, z naszą teraźniejszością czy przyszłością, z naszymi czynami, myślami, z naszym życiem wewnętrznym, czy z naszymi relacjami z innymi. Wszystko obejmuje ta modlitwa, ta postawa ufności. Pan Jezus mówi tak: najmilsza mi jest ta dusza, która wierzy mocno w dobroć moją i zaufała mi zupełnie. Obdarzam ją swoim zaufaniem i daję jej wszystko, o co prosi. Wszystko, o co prosi. Coś niesamowitego. I druga praktyka, o której mówi, to nabożeństwo do o miłosierdziu Bożym, czyli praktyka miłosierdzia względem bliźnich. Po pierwsze, zaufanie Bogu, ale po drugie, być miłosiernym dla drugiego człowieka. Żądam od Ciebie uczynków miłosierdzia, mówi Pan Jezus, które mają wypływać z miłości ku mnie. Miłosierdzie masz okazywać zawsze i wszędzie bliźnim. Nie możesz się tego usunąć ani wymówić, ani uniewinnić. Podaję Ci trzy sposoby czynienia miłosierdzia bliźnim. Pierwszy to czyn, drugi słowo, a trzeci to modlitwa. W tych trzech stopniach zawiera się pełnia miłosierdzia i jest niezbytym dowodem miłości ku mnie. Chcesz okazać miłosierdzie, miłość ku Panu Bogu? Bądź miłosierny dla innych ludzi. Bóg nam okazał miłosierdzie po to, żebyśmy byli miłosierni dla innych. Jeżeli nie będzie miłosierdzia dla innych, to zamykamy się na miłosierdzie Boże. W ten sposób dusza wysławia i oddaje część miłosierdziu mojemu. Bogu zależy na tym, żebyśmy nie tylko przyjmowali Boże miłosierdzie, ale byśmy się sami stali miłosiernymi dla innych. Byśmy dawali Boże miłosierdzie innym ludziom. Przede wszystkim, tak jak mówi Pan Jezus, przez te trzy najważniejsze czyny ludzkie, czyli przez uczynki, przez słowa i przez myśli. Ojciec Daniel Ange mówi też o innych sposobach wyrażania miłosierdzia, na przykład, że w obecnych czasach bardzo ważne, żeby zająć stanowisko wobec szerzącego się zła w świecie.
Bo wiemy, że szatan chce niszczyć arcydzieła Boże. Tym arcydziełem jest chociażby seksualność człowieka. Uderza w tą sferę ludzkości, żeby niszczyć to arcydzieło. My musimy stanąć w obronie. Musimy pokazać, że właśnie my się buntujemy, my nie chcemy panowania zła. I drugi taki przejaw, Daniel Olsz mówi o ewangelizacji jako czynie miłosierdzia. Po to, żeby człowieka doprowadzić do Pana Boga, żeby on poznał Jezusa. Ewangelizacja jest przejawem miłosierdzia Bożego. Święta Faustyna mówi o takich pięciu formach nabożeństwa do miłosierdzia Bożego. Chodzi tutaj o to, że Pan Jezus w tych objawieniach powiedział Faustynie, w jaki sposób ma być czczone miłosierdzie Boże. Więc taką pierwszą formą miłosier- kultu Bożego Miłosierdzia jest obraz Jezusa Miłosiernego. Ten z podpisem Jezu, ufam Tobie. I powiedział Pan Jezus tak. Obiecuję, że dusza, która czcić będzie ten obraz, nie zginie. Obiecuję także już tu na ziemi zwycięstwo nad nieprzyjaciółmi, a szczególnie w godzinę śmierci. Ja sam bronić ją będę jako swej chwały. Ten obraz przedstawia Jezusa zmartwychwstałego, który wychodzi do człowieka i błogosławi. Z jego piersi, z jego serca wypływają dwa promienie, czerwony i biały, które nawiązują do strumieni wody i krwi wypływających z przebitego boku Pana Jezusa. Wiemy, że to jest zdrój Bożego Miłosierdzia, który przede wszystkim płynie dla nas w sakramentach. To nabożeństwo do Miłosierdzia Bożego, kult tego Jezusa w obrazie Jezusa Miłosiernego ma nam pozwolić jeszcze bardziej czerpać ze zdroju Bożego Miłosierdzia. Druga forma czci Bożego Miłosierdzia według tych objawień to Święto Miłosierdzia Bożego, które jest obchodzone w niedzielę, w pierwszą niedzielę po Wielkanocy, czyli w oktawę Zmartwychwstania Pańskiego. Tego dnia należy czcić Jezusa Miłosiernego, tego z obrazu, z całą zawartością treściową tego obrazu, można tak powiedzieć. A również ważne jest to, żeby kapłani tego dnia głosili miłosierdzie Pana Boga. Pragnę, aby święto miłosierdzia było ucieczką i schronieniem dla wszystkich dusz, a szczególnie dla biednych grzeszników. W dniu tym otwarte są wnętrzności miłosierdzia mego. Wylewam całe morze łask na dusze, które się zbliżą do źródła miłosierdzia mojego. Która dusza przystąpi do spowiedzi, Komunii Świętej, dostąpi zupełnego odpuszczenia win i kar.
W dniu tym otwarte są wszystkie opusty Boże, przez które płyną łaski. Niech się nie lęka zbliżyć do mnie żadna dusza, chociażby grzechy jej były jak szkarłat. Miłosierdzie moje jest tak wielkie, że przez całą wieczność nie skłębi go żaden umysł ani ludzki, ani anielski. Wszystko, co istnieje, wyszło z wnętrzności miłosierdzia mego. Każda dusza w stosunku do mnie rozważać będzie przez wieczność całą miłość i miłosierdzie moje. Święto miłosierdzia wyszło z wnętrzności moich. Pragnę, aby uroczyście obchodzone było w pierwszą niedzielę po Wielkanocy. Trzecia forma czci Bożego Miłosierdzia to koronka do Bożego Miłosierdzia. I Pan Jezus mówi tak o tej koronce. Córko moja, zachęcaj duszę do odmawiania tej koronki, którą Ci podałem. Przez odmawianie tej koronki podoba mi się dać wszystko, o co mnie prosić będą. Coś wspaniałego. Zatwardziali grzesznicy, gdy ją odmawiać będą, napełnię duszę ich spokojem, a godzina śmierci ich będzie szczęśliwa. Napisz to dla dusz strapionych, dla dusz strapionych, gdy dusza ujrzy i pozna ciężkość swych grzechów, gdy się odsłoni przed jej oczyma duszy cała przepaść nędzy, w jakiej się pogrążyła, niech nie rozpacza, ale z ufnością niech się rzuci w ramiona miłosierdzia mojego, jak dziecko w objęcia ukochanej matki. Dusze te mają pierwszeństwo do mojego litościowego serca. One mają pierwszeństwo do mojego miłosierdzia. Powiedz, że żadna dusza, która wzywała miłosierdzia mojego, nie zawiodła się ani nie dozna zawstydzenia. A szczególnie upodobanie w duszy, która zaufała dobroci mojej. Napisz, że tę koronkę będą odmawiać przykona, przykonających. Stanę pomiędzy Ojcem a duszą konającą, nie jako sędzia sprawiedliwy, ale jako Zbawiciel miłosierny. O co chodzi w tej modlitwie? Widzimy, jakie wspaniałe się wiążą z nią obietnice. W niej, w tej, tej modlitwie, tej koronce do Bożego Miłosierdzia, zawarta jest istota każdej modlitwy chrześcijańskiej. Bo mówimy tam, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Bo przecież istotą każdej modlitwy jest ofiarowanie, jest modlitwa Jezusa do Ojca dla naszego zbawienia. Czyli włączamy się poprzez tą modlitwę w samo ofiarowanie Pana Jezusa ze względu na nas wszystkich, abyśmy otrzymali Ducha Świętego. Można powiedzieć, że istota wszech rzeczy jest właśnie w Trójcy Świętej, w tym dialogu pomiędzy trzema osobami boskimi. Jezus mówi: Ojcze, ja siebie ofiarowuję za nich, daj im Ducha Świętego. Ten Duch ma nas wszystkich przemienić i włączyć w to życie Pana Boga ostatecznie.
Przypomina mi się świadectwo Mariusza, które można obejrzeć w internecie, o tym, jak Bóg posłużył się właśnie tą modlitwą, żeby dotknąć jego serca, zmienić jego życie. Zanim doszło do tego wydarzenia kluczowego dla jego życia, wydarzenia łaski, był gangsterem, niszczył ludzi, nawet tych najbliższych. I wtedy, kiedy doszło do tego spotkania, do tej modlitwy, gdzie odmawiano koronkę do Bożego Miłosierdzia, łaska Bożego przeniknęła. I dzięki temu wydarzeniu on stał się apostołem Bożego Miłosierdzia. Czwartą formą czci Bożego Miłosierdzia jest godzina miłosierdzia. Pan Jezus powiedział tak: Córko moja, ile, ile razy usłyszysz, jak zegar bije trzecią godzinę, zanurzaj się cała w miłosierdziu moim, uwielbiając i wysławiając je. Wzywaj Jego wszechmocy dla świata całego, a szczególnie dla biednych grzeszników, bo w tej chwili zostało na oścież otwarte dla wszelkiej duszy. W godzinie tej szczególnie uprosisz wszystko dla siebie i dla innych. W tej godzinie stała się łaska dla świata całego. Godzina trzecia, pamiętamy o męce Pana Jezusa, dzięki której wszelkie łaski rozchodzą się dla naszego życia i dla całego świata. Bóg jest zatroskany o zbawienie wszystkich grzeszników. I piątą formą kultu Bożego Miłosierdzia jest szerzenie miłosierdzia Bożego poprzez działanie, poprzez czyn. I Pan Jezus mówi tak do Faustyny: dusze, które szerzą cześć miłosierdzia mojego, osłaniam im przez życie całe, jak czuła matka swe niemowlę, a w godzinę śmierci nie będę im sędzią, ale miłosiernym Zbawicielem. W tej ostatniej godzinie nic dusza nie ma na swą obronę, prócz miłosierdzia mojego. Szczęśliwa dusza, która przez życie zanurzała się w zdroju miłosierdzia, bo nie dosięgnie jej sprawiedliwość. Czczenie Bożego Miłosierdzia przez czyny, przez słowo, przez modlitwę. Przypomina mi się taki przykład arcybiskupa Fultona Sheena. Otóż opowiadał on, jak pewnego dnia spożywał posiłek w hotelu i dwunastoletni służący, korzystając ze chwili wolnej, zaczął się bawić kotarą w tymże hotelu. Kiedy zobaczył to jego przełożony, wywalił go od razu na zewnątrz. Bardzo brutalnie to uczynił. Arcybiskup, który dostrzegł to wydarzenie, wyszedł do chłopca i zaczął z nim rozmawiać. Okazało się, że został wywalony ze szkoły katolickiej, e, więc arcybiskup postanowił, to idziemy, idziemy do proboszcza, porozmawiać o twoim przypadku. Wtedy zaczął mówić, kiedy już się spotkał z proboszczem i z katechetką, zaczął mówić o tym, że miał miejsce w historii taki przypadek, że ze szkoły katolickiej Został wyrzucony pewien ktoś za e, rozmawianie na lekcji geografii, za rysowanie na lekcji geografii, za <clears throat> zabójki i zatrzymanie książek, niewłaściwych książek pod materacem. I to byli po kolei Hitler, Mussolini i Stalin. Gdyby wtedy potraktować ich inaczej, właśnie może z tej postawą miłosierdzia, to może inaczej potoczyłyby się losy całego świata. Po tej rozmowie chłopak na nowo został przyjęty do szkoły. Po latach został wyświęcony na kapłana i został misjonarzem w Afryce. Jakże wielką moc ma miłosierdzie. Miłosierdzie Pana Boga, ale również te, które dzięki Duchowi Świętemu my możemy okazywać innym. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.